Dzień dobry, szanowni państwo, witamy w Porozmawiajmy.O. Po przerwie, która była spowodowana tym, że jesteśmy każdy po własnej sesji. Waldek po sesji Rady Powiatu w Oświęcimiu, Kuba, sesja Rady Miasta Oświęcim tutaj jak zwykle. Ja również objąłem mandat. Bardzo dziękuję raz jeszcze za zaufanie, podobnie jak koledzy. I ten program poświęcimy takiemu krótkiemu omówieniu, jak wrażenia po pierwszych sesjach w nowej kadencji.
Przede wszystkim dzień dobry Państwu. To jest jakieś dla mnie nowe doświadczenie, pierwsza sesja Rady Powiatu. W sumie już były dwie sesje, ale chciałbym się podzielić z Państwem taką rzeczą, która jest dość dla mnie nietypowa. A mianowicie po sesji zaprosił nas pan starosta Skrzypiński na spotkanie, na taką rozmowę o tym, żebyśmy współpracowali w tej kadencji, o tym, że zawsze jest do dyspozycji. Przekazał swój numer telefonu i zapraszał do współpracy. Dlaczego mówię, że to jest tak nietypowe? Otóż 3 kadencje byłem z prezydentem Januszem Chwierutem i nigdy, ale to absolutnie nigdy nie poprosił naszego klubu o spotkanie, nie zaproponował współpracy, mimo że wielokrotnie przed kamerami mówił, że jaki to on jest otwarty na współpracę, ale absolutnie nigdy takiego czegoś nie było. To nie jest nowy standard jakiś, żeby była jasność, bo poprzedni prezydent Janusz Marszałek zapraszał kluby opozycyjne, które były w zdecydowanej większości, do współpracy, do rozmów. Natomiast prezydent Janusz Chwierut jest tak zakochany w sobie, że on uważa, że nie musi nikogo zapraszać, z nikim rozmawiać, on jest sam najważniejszy, najlepszy. Także pozytywnie jestem zbudowany postawą pana starosty Andrzeja Skrzypińskiego, za co mu chciałbym nawet w tej chwili serdecznie podziękować.
No to faktycznie, Paweł, po naszej sesji Rady Miasta nie padła propozycja ze strony czy to przewodniczącego Rady pana Piotra Hertiga, czy włodarza miasta pana Janusza Chwieruta do tego, żebyśmy się spotkali. No, ja już zaczynam trzecią kadencję jako radny miasta Oświęcim. Potwierdzam to, co kolega Waldek powiedział wcześniej. Nigdy nie było takiej inicjatywy. No, też jestem pod wrażeniem tego, że pan Andrzej Skrzypiński, starosta oświęcimski, był w stanie wykonać w stosunku do waszego klubu taki gest.
Zwłaszcza, że wiemy, znamy swoje miejsce w szeregu, znamy arytmetykę wyborczą, wiemy, że jesteśmy w opozycji, ale sama chęć współpracy to już jest coś, to jest taki krok ku zgodzie.
No ale pewnie Paweł ma jakieś nowe przemyślenia odnośnie funkcjonowania Rady po pierwszej sesji.
To znaczy ja rzeczywiście nie wiedziałem, że ktoś mógłby mnie zaprosić, bo jestem radnym po raz pierwszy, więc wszystko, co się wydarzyło, było dla mnie rzeczą ciekawą. Przyjąłem, że tak ma być. Natomiast miły gest miał miejsce na Komisji Zdrowia, której przewodniczącym jest pan dr Andrzej Jakubowski i tam był taki ładny gest w stosunku do opozycji.
Pan doktor wyszedł z propozycją, żeby wiceprzewodniczącą Komisji Zdrowia była koleżanka nasza Renata Fijałkowska. Tak się stało, w związku z czym taki miły, sympatyczny gest miał miejsce. Kuba, ja może spytam w takim razie, jak oceniasz przebieg tej, mając porównanie, mając duże doświadczenie tej pierwszej sesji Rady Miasta w tej kadencji?
No wiesz co, każda sesja taka inauguracyjna jest taka sama, więc tutaj nic nie uległo zmianie. Co do samego funkcjonowania, to zostaliśmy zaprzysiężeni, pan prezydent również złożył przysięgę. Przedstawił takie krótkie swoje expose, chociaż nie wiem, czy w samorządzie to się chyba tak nie nazywa. Przedstawił kilka pomysłów na nadchodzącą kadencję. Cieszę się, że kilka pomysłów, o których pan Janusz Chwierut w swoim tym expose powiedział, to są tematy, które poruszaliśmy na łamach, czy to Kuriera Oświęcimskiego, czy w tym internetowym programie Porozmawiajmy o. Kolejna część tej pierwszej sesji Rady Miasta to był wybór składów komisji Rady Miasta. No i tutaj pojawił się pewny mały problem. Koalicja rządząca, czyli Przyjazny Oświęcim, klub Koalicji Obywatelskiej odrzucił nasze prośby o to, nasze jako klubu Prawo i Sprawiedliwość Nowy Oświęcim, o to, aby każdy z nas jako radnych był w wyznaczonych czy zaproponowanych przez nas komisjach. No to jest rzecz niezrozumiała dla mnie, dlaczego większość Rady Miasta narzuca pewne rozwiązania radnym opozycyjnym w tym momencie.
Waldku, jak to wynika z twojego doświadczenia? Jak było do tej pory?
Znaczy, ta sytuacja już raz miała miejsce, gdzie zabroniono nam bycia w komisji, której żeśmy sobie wybrali. Natomiast oni teraz poszli krok dalej, bo zmniejszyli ilość miejsc w komisji po to, żeby zabronić radnym Prawa i Sprawiedliwości akurat pracy w tych komisjach. No to się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby tak sterować tymi uchwałami, żeby blokować radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dziwię się podwójnie, bo są przedstawiciele Komitetu Obrony Demokracji. Oczywiście to jest z nazwy Komitet Obrony Demokracji, bo to nie ma nic wspólnego <clears throat> z obroną demokracji. Oni to mają na sztandarach, że bronią demokracji, a popierają prezydenta, który, przypomnę, w pierwszym swoim rozdaniu, czyli w pierwszej swojej kadencji, był wyznaczony przez premiera bez demokratycznego mandatu, bez wyboru. Czyli to jest takie bronienie demokracji na pokaz. Mało tego, to są jeszcze ludzie, którzy, ja z nimi rozmawiałem, deklarowali, że to jest Komitet Obrony Demokracji, to nie ma nic wspólnego z partią polityczną. Oni absolutnie nie pchają się nigdzie. I co się wydarzyło? Nagle popierają jedno z partii politycznych jako dalej Komitet Obrony Demokracji. To jest kpina z demokracji. Ci panowie w Radzie Miasta, patrzę wam prosto w oczy, wy jesteście kpiną z demokracji.
Poważne podsumowanie, ale to jeszcze nie kończymy programu.
Mam nadzieję.
Mam nadzieję, że również w Radzie Miasta Oświęcim dojdziemy do jakiegoś porozumienia, ale zgodzę się z tym, że rozwiązania dotyczące podziału, ilu radnych ma być w danej komisji, narzucone odgórnie, bardzo mnie dziwią i wydaje mi się, że tutaj potrzebna byłaby, oględnie mówiąc, no, więcej dobrej woli.
No Paweł, no wystarczyło przed pierwszą sesją spotkać się, czy to z przedstawicielami klubów radnych, czy już z przewodniczącymi klubów radnych, czy po prostu z radnymi chwilę przed sesją Rady Miasta i wspólnie się porozumieć w tej sprawie. No niestety po raz kolejny no, nie widzę żadnej współpracy w Radzie Miasta, chociaż tak jak mówiliście tutaj, pan prezydent czy to w kampanii wyborczej, czy bodajże na tej pierwszej sesji Rady Miasta powiedział o woli współpracy. No, ja nie widzę woli współpracy.
Ale żeby tutaj nie zwalać wszystkiego na prezydenta Janusza Chwieruta, to przypominam, że Radą Miasta kieruje niejaki Piotr Hertig, przewodniczący Rady Miasta. I ta sytuacja to jest w 95% tylko i wyłącznie w 95%, a nie, to jest zaprzeczenie, w 95% winą przewodniczącego Rady, który kompletnie nie potrafi sobie z tą sytuacją poradzić, chyba że jest taka sytuacja, że on to robi z premedytacją. Z premedytacją łamie jakiekolwiek demokratyczne postawy, które powinny być w tym przypadku, czyli możliwość swobodnego wyboru pracy radnego w danej komisji, w której chce pracować. No jeśli to robi celowo, no to wypadałoby teraz złożyć wniosek o odwołanie takiego przewodniczącego, który łamie wszelkie zasady.
Okej, no, a Waldek, to tak z ciekawości dopytam, a w powiecie oświęcimskim jak to wyglądało? Jak wybieraliście składy komisji?
W powiecie oświęcimskim złożyliśmy chęć pracy każdy w danej komisji, w której chciał pracować i oczywiście wcześniej taką informację przekazaliśmy panu przewodniczącemu Kazimierzowi Chomie i wszyscy pracujemy w tych komisjach, w których żeśmy się zadeklarowali. Tutaj nikt nikomu nie zabraniał pracy w komisji. Oczywiście rzeczą normalną jest, że chcemy obsadzić swoich przedstawicieli, swoich radnych w każdej komisji. No to wiadomo, że dla kogoś zabraknie miejsca, ale to żeśmy uzgodnili, wysłaliśmy, zostało zaakceptowane, nie było żadnej dyskusji, żadnej przepychanki. Znaczy, że można. To jest kolejny dowód na to, że przewodniczący Rady Powiatu sobie radzi, przewodniczący Rady Miasta kompletnie nie. Pan starosta sobie świetnie radzi, pan prezydent zupełnie odleciał.
No to jest to, że rzeczywiście ta chwila rozmowy przed sesją, zwłaszcza że jest to sesja pierwsza w kadencji, gdzie są nowi ludzie. Myślę, że ta chwila rozmowy ze strony bardziej doświadczonego kolegi nie byłaby niczym złym, a nawet wydaje się rzeczą bardziej logiczną i dogadać się, jak przy stoliku siedzimy i jesteśmy w stanie policzyć, ilu jest radnych, ile jest komisji, jakby to mogło wyglądać, to chyba nie jest wielki problem.
Normalną. Ale Paweł, jaki to jest problem, gdyby przewodniczący poprosił szefa klubu i powiedział: Panie Pawle, w komisji budżetu, do którego złożyliście chęć pracy 5 osób, jest miejsca dla 3 osób, ponieważ każdy chce mieć swojego przedstawiciela. Przesuńcie to, zmieńcie. A teraz to wyszła taka sytuacja, że niektórzy radni po prostu zostali w jednej tylko komisji, jeśli chodzi o Radę Miasta, i niestety pozbawiono ich pracy tak, jak oni chcieli w dwóch komisjach. Nikt ich nie pytał o zdanie.
W ostentacyjnym głosowaniu zostali odrzuceni po prostu w głosowaniu, nie w żadnej tam rozmowie czy w chęci porozumienia się, tylko po prostu zostali odrzuceni radni w głosowaniu Rady Miasta.
Czyli pokazali, kto tu rządzi.
No ale nie zapominajmy, Paweł, też tak, jojczymy tak trochę nad tą Radą Miasta i do ciebie mam pytanie, bo powstał nowy klub w Radzie Miasta, Prawo i Sprawiedliwość Nowy Oświęcim.
Ale
Może naszym widzom by wartało coś na ten temat powiedzieć. W końcu ty zostałeś przewodniczącym tego klubu.
rzeczywiście to jest wydarzenie znaczące, szczególnie dla mnie jako osoby, która została wybrana na osobę, która tam będzie pilnować słupki i wypełniać formularze i dbać o to, żeby koledzy czuli się razem dobrze. Zobaczymy, czy podołam. Natomiast faktem jest, że klub w Radzie Miasta Oświęcim, czyli Prawo i Sprawiedliwość Nowy Oświęcim, to jest taka formacja, grupa ludzi, która zrzesza zarówno członków Prawa i Sprawiedliwości, czyli tych w tym przypadku najbardziej doświadczonych zawodników, jak również osoby, które są bezpartyjne i tutaj również mamy graczy, którzy wiedzą, na czym ta gra polega, ale są też społecznicy, są też osoby nowe, zielone. W każdym razie razem uzbieraliśmy 7 osób. Mamy, myślę, taką pozytywną wizję rozwoju zarówno klubu, jak i przede wszystkim miasta Oświęcim i na tej współpracy zamierzamy się w najbliższych dniach, miesiącach, być może latach skupiać i rozwijać.
Czy ja bym nie umniejszał roli przewodniczącego, czyli szefa klubu, bo to nie jest tylko, tak jak powiedziałeś, wypełnianie jakichś tabelek czy pisanie czegokolwiek. Ty reprezentujesz klub na zewnątrz. Ty reprezentujesz klub przed mieszkańcami, ty reprezentujesz klub przed ewentualnie mediami i przed wszystkim tym, co się wydarzy przez te 5 lat. To jest bardzo ważna funkcja. Ty jesteś szefem poważnego klubu w Oświęcimiu.
Jesteśmy bardzo demokratyczni i tutaj na pewno przewodniczący nie będzie starał się zastępować kolegów, których doświadczenie jest wielką wartością, w związku z czym to ja widzę to swoje prezesowanie w sposób bardzo, bardzo otwarty, o ile oczywiście realia i wzajemne relacje pozwolą.
No masz klub, do którego dołączyło dwóch kandydatów na prezydenta miasta Oświęcim.
No właśnie, to nie jest łatwe, to nie jest łatwe.
Skoro tak wesoło dyskutujemy.
Tak, ale to jest rzadkość. To jest naprawdę chyba jedyne w swoim rodzaju. To jest bardzo ciekawa sytuacja.
W każdym razie ja tutaj pociągnę ten temat. Ta nasza, i tym bardziej nie mogę się zachować inaczej w stosunku do bardziej doświadczonych kolegów, jak wsłuchując się w ich uwagi, że nasza wspólna aktywność społeczna została doceniona. Co prawda właśnie wskazano palcem na mnie, ale to jest nasza wspólna aktywność, zarówno chodzi o pewną nominację do człowieka roku, do wydarzenia roku, której dokonały Gazety Krakowskie i Dziennik Polski.
To chyba Waldek tak z rangi tutaj swojego doświadczenia powinien jednak zaprezentować to, co się wydarzyło.
To znaczy jest to rzecz też niezwykła. No, ktoś docenił naszą wspólną pracę, nominując ciebie jako lidera tego wydarzenia, czy tego, co robimy. No, bardzo dziękujemy za to, że nasz lider został nominowany do takiego wyróżnienia, że został właśnie gdzieś tam zauważony, że nasz program został zauważony. Jest to niezwykłe, mobilizujące i powoduje to, że będziemy dalej pracować dla państwa i będziemy relacjonować, komentować życie polityczne w Oświęcimiu, ale też pomagać wam w załatwianiu różnych spraw, problemów, z którymi się do nas zwrócicie, drodzy państwo.
To żeby tak dopełnić jeszcze, to ja dodam, że Paweł nie będzie sam o sobie mówił. Nasz kolega Paweł Plinta został nominowany przez Gazetę Krakowską i Dziennik Polski w konkursie Osobowość Roku w kategorii bodajże Polityka, Samorządność. No i zachęcamy do głosowania na naszego kolegę. Głos można oddać poprzez SMS-y lub poprzez klikanie na stronie internetowej. Bodajże z tego, co doczytałem, głosowanie potrwa gdzieś do około połowy czerwca, także zachęcamy do oddania głosu na naszego lidera.
Ja to już kolegom mówiłem, ja to powtórzę do kamery, że owszem, nominacja jest dla mnie. No tak los jakoś wskazał, nie maczałem w tym palców, broń Boże. Natomiast to, co osiągnęliśmy, czyli to, co zostało docenione, a więc między innymi program Porozmawiajmy o, jak również to, co się dzieje z mapą potrzeb internetowych, które zbieramy, które ten portal staramy się rozwijać. To są rzeczy, które dokonujemy wspólnie w tym środowisku, w związku z czym, broń Boże, z ręką na sercu nie mówię, że jestem głównym inicjatorem, głównym sprawcą, bez kolegów tutaj, jak również kolegów, których dzisiaj tutaj nie ma i koleżanek. Nic by z tego nie było. Raz jeszcze w każdym razie dziękuję za nominację, za docenienie tej naszej takiej skromnej społecznej aktywności.
Mam nadzieję, że nam wszystkim da to takiego kopa. Pozytywnego kopa oczywiście.
Oczywiście głosujemy i promujemy całą naszą inicjatywę. Obiecujemy, że dalej będziemy rozwijać internetowy program Porozmawiajmy.O, ale także będziemy funkcjonować w przestrzeni Kuriera Oświęcimskiego, pomysłów co niemiara na nadchodzącą kadencję. Także obiecujemy, że nie skończy się na Porozmawiajmy.O i na Kurierze Oświęcimskim. Kilka pomysłów w zanadrzu, ale to już w najbliższym czasie.
Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy na następne odcinki.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.